Są święta w naszym kalendarzu najdroższe i najbliższe, bo wywołują falę marzeń najczulszych i najmilszych.
Bardzo żałujemy, że was gościć nie możemy. Długo nad tym myśleliśmy i tak być nie może. Dlatego cały sztab ludzi nam w tym pomoże, byście mogli nas zobaczyć i znowu się wzruszyć.
Zbliża się magiczny i wyjątkowy czas, który ma wielkie znaczenie. Tak, to Boże Narodzenie. Czy ktoś nam opowie historię Bożego Narodzenia?
Dawno, dawno temu w pewnym mieście Betlejem narodziło się dzieciątko, co zmieniło świata dzieje. W małej szopie na sianie położony leżał król, Zbawiciel nowonarodzony.
Maryja Panna Jezuskowi śpiewała wraz ze świętym Józefem, dziecko piastowała i choć bez luksusów, chociaż mieli skromnie, z narodzin Jezusa cieszyli się ogromnie.
Gwiazda w tej historii też znaczenie miała. To ona drogę wędrowcom wskazała. Wielu Jezusa powitać chciało, a po drodze idąc tak właśnie śpiewało.
To opowieść małej gwiazdki, która mieszka gdzieś na niebie i pogląda, obserwuje, widzi mnie i widzi ciebie. To opowieść wyjątkowa, co zaczyna się w stajence, co zmieniła losy świata, radość dała wszystkim wszędzie. Niech radość dziś w sercach gości, święta są pełne radości, radość niesie się w świat. Widzę niebo pełne gwiazd, niech radość dziś w sercach gości. Święta są pełne radości, radość niesie się w świat. Widzę niebo pełne gwiazd.
Jest O cieple, które w sercu mimo zimy, które czujesz gdzieś tam w środku, u swych bliskich i rodziny. Ta opowieść jest świąteczna, pełna ciepła i miłości, o choince, o piernikach, Mikołaju i radości. Niech radość dziś w sercach gości, święta są pełne radości, radość niesie się w świat. Widzi ją niebo pełne gwiazd, niech radość dziś w sercach gości, święta są pełne radości, radość niesie się w świat. Widzi ją niebo pełne gwiazd.
Dawniej, gdy byliśmy mali, mocno wierzyliśmy, że Boże Narodzenie to piękne prezenty.
Teraz, gdy już chodzimy po ziemi lat kilka, dobrze wiemy, że to nie tylko choinka i że nie chodzi o zapach ciasteczek i robienie do szopki wycieczek.
Boże Narodzenie to taki czas, w którym dobro rodzi się w nas, w którym każdy bardziej docenia to, co ma, dbając o to każdego dnia.
W tym roku z okazji świąt chcemy dziękować, to co najlepsze Wam podarować. Dziękujemy, że przy nas jesteście, za poświęcony nam czas, za miłość, którą nas otaczacie, za wszystkie książki przeczytane, za całuski i przytulanie.
Nieczęsto to mówimy, lecz bardzo lubimy, gdy z nami jesteście, kiedy poranki płyną leniwie i w uszach brzmią kolędy, gdy w domu pachnie choinką i za oknem pada śnieg.
O święty Mikołaju, rozdajesz dobro nam i mówisz, lubię dzielić się tym, co mam. Rozdajesz nam nadzieję, by z wiarą patrzeć w dal, a miłość to największy Twój dar.
Mikołaju, Święty Mikołaju, proszę o dwa pudła klocków, które każdy już ma. Ja bardzo chcę mieć pluszowego lwa. Tacie, daj czas, by odpoczął i przytulał wciąż nas. Mamie daj uśmiech i formę do ciast, wierzymy, że ty, o święty Mikołaju, przynosisz wiarę nam i mówisz, lubię dzielić się tym, co mam. Rozdajesz nam nadzieję, by z wiarą patrzeć w dal, a miłość to największy twój dar. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o.
Proszę o dom, mamę, tatę, którzy kochać mnie chcą. Błagam o zupę na noc, ciepły kąt. Daj za co żyć, mniej posiadać, za to bardziej być. Chcę się szczęśliwie zakochać, chcę śnić, że ty, o święty Mikołaju, przynosisz dobro nam i mówisz, lubię dzielić się tym, co mam. Rozdajesz nam nadzieję, by z wiarą patrzeć w dal, a miłość to największy twój dar.
W niezwykłych okolicznościach składamy niezwykłe życzenia, by w święta Bożego Narodzenia oraz każdy inny dzień roku nie zabrakło nam miłości, uśmiechu i czasu, żebyśmy zawsze pamiętali o tym, co ważne i cieszyli się z drobnostek.
Wielu ludzi jest pełnych złości i nienawiści. Ja dam im miłość.
A ja przyniosę im pokój. Wielu ludzi jest smutnych i zestresowanych. Ja przyniosę im radość.
Miłość, pokój, radość i nadzieja. To o tym są święta Bożego Narodzenia. Świętujcie z nami. Niech duch świąt ogarnie nas wszystkich i niech trwają przez cały rok. Wesołych świąt!
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy
Wyśpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Mówią do pasterzy, którzy przód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Życzymy wszystkim wesołych świąt!